Wy mordy moje, tutaj Hunter Bright i witam was w kolejnym odcinku ze Speed Builders. Dzisiaj postanowiłem, że przybędę... Aha, bo tutaj jest click to thank you, get five treasures. Ja chcę five treasures. Chcę! Nie chcę, nie mogę, kurde. <clears throat> Słuchajcie, postanowiłem, że sobie posprawdzam, czy są jakieś nowe tematy, czy są jakieś nowe, nowe jakieś tam lepsze postaci, z którymi mogę tam powalczyć. Nightlight, dobra, to znam. To jest dosyć e, tricky e, budowla. Zaraz wam powiem dlaczego. Bo niektórzy znają, niektórzy nie znają. Dobra, raz, dwa, trzy. I teraz tak, tutaj robisz na dwa. Bo tu jest światełko, bodajże to jest tak chyba. Tu robisz sobie obwódkę. Na to. O, aż tyle. Tu będzie jedno wyżej, także sobie przygotuję od razu. O. Teraz zrobiłem, dobra. Czyli tak, tu robisz, patrz, tu robisz obwódkę pięć na pięć, tak w odstępie o jeden od tej lampki. I tam potem dajesz tylko tutaj dziewiątkę i na to czubek i to, panie, to patrz, tutaj parasola jakieś porobili, kuźwa, ja nie wiem co. Ojej, ojej, musicie się jeszcze dużo, dużo, dużo pouczyć, jeżeli chcecie mi zagrozić. Ja jestem... Mm, dobry jestem, no dobry jestem. O, tutaj Big Ol' Elephant, proszę bardzo, no problemo. Już robię. Proszę bardzo, tutaj robimy w ten sposób, tak troszeczkę mi coś się dziwnie myszka robi. Dlaczego mi się robi dziwnie myszka? Nie mam pojęcia. Czy tutaj oczy będą od razu? Chyba powinno być tak. I zrobiłem. Dobra. Pięknie, kuźwa, picobello. Jednak dobry jestem. Stwierdzam, że jednak jestem dobry, nie? Kurde, jakby nie patrzeć, to jestem naprawdę, naprawdę takim orełem. Kurde, nie mogę sobie postać na środku. Ja zniszczę ich, kurde, bo to takie... Ten, co zrobił to z penisa, to... <laughs> Jak, jak to wygląda? Ten to zrobił zajebistego, nie? Nosorożca po prostu. Coś pięknego, coś pięknego. Dobra, tutaj mamy Princess Peach. Okej, w tę stronę. Dobra, w stronę w lewo będzie dla mnie łatwiej po prostu. Raz, dwa. Nie tu. Trzy, cztery. I tutaj raz, dwa, trzy. Dobra, i teraz robimy sobie ścianki, proszę bardzo.
Dobra, no i picobello zrobione. Nie no, powiem wam, że... O, tamten gościu jest całkiem niezły. Uuu, ale tutaj... Nie. Czekaj, dobrze zrobił. Tylko nie ogarnął strony tak naprawdę, z której powinien zbudować, także... Ten co za brzoskwinie zrobił! Człowieku, ty kiedyś brzoskwinie widziałeś? Boże, teraz patrz, wszyscy ode mnie odeszli. Już jestem takim prosem, że wszyscy obok mnie po prostu... Ty będziesz następny. Hungry Horse, dobra, Hungry Horse to już robimy. Proszę bardzo. A wam pokażę, jak się robi Hungry Horse. Zaczynasz od halebale. Tu se stawiasz kunia. I teraz stawiasz tu, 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 tu. I robisz płotkami, tylko tu jest, kurczę, ten taki niefajny moment, bo ten kuń zasłania. Tak, chcecie robić, to nie róbcie tak jak ja, tylko zróbcie później tak, że po prostu konia na końcu byście postawili czy coś. Nie, baby, musisz odpaść, bo to każdy odpada obok mnie, który jest. Patrz, nie odpadnie. Mm. Dobra jest Vanes. Kickflip. O, to może być problematyczne dla niektórych graczy. Także ja tu wykorzystam swoje doświadczenie w tym, na tym, tym, że ja potrafię to zrobić. Dobra, najpierw cztery bloki. Teraz od razu robię nie tak. O, dlaczego? No, teraz mi. Raz, dwa, trzy, dobrze. Super. Dwa, trzy, dobra, teraz tutaj robimy sobie ładnie wszystkie półpłytki i teraz tylko dokończyć guziki i wszystko zrobione. Tamten gościu jest całkiem niezły. Także będzie całkiem ciężko, żeby to ogarnąć, ale myślę, że tam zobaczymy, ile rund będzie z nim. Bo coś wyczułem, że może być z nim długi pojedynek. Wszyscy, którzy są obok mnie. Po zewnętrznej na razie wszyscy. Sticky fingers are the worst. Dobra. Tu i tu. Tu i tu. Dobra. Teraz robimy blowjoba, znaczy ice creama. Przepraszam, bo takie podobne to są to. To już, przepraszam, pomyliłem się po prostu. Dobra, zrobiłem. O, temu trochę gorzej idzie. Ten gościu zrobił. On też zrobi. A teraz jak ona sobie da radę?
Dała sobie radę, okej. Cry Me a River, to jest bardzo proste. Tutaj te place, to tak, takie te placki niebieskie pokazują nam tam, gdzie postawić wełnę. Na to wszystko później idzie w jednej linii, tak jakby robimy jedną linię e, tej ciemnej, ciemnego kleja. A później już tylko, żeby tutaj przyrąbać więcej. I jeszcze jeden taki będzie. E, hyc. Dziękuję. Jakoś tak trochę gorzej mi poszło. Ten zrobił źle. Czy ogarnie to, co zrobił, czy nie ogarnie, bo on zrobił to źle. No i teraz ogarnął właśnie, że źle. A miałem w nim potentata na naprawdę dobrą pozycję. No, niestety nie wyszło mi, widzę, że z tym chyba będę się tłukł. Bo ona ma tak troszeczkę troszeczkę słabszy, słabszy refleks. Perfect balance, ok, to znam. Dobra, zaczynamy najpierw tak. Czerwone. W tym samym, tak samo odstęp niebieskie. Później leci zielone. I tutaj zaczynamy od żółtego. I tutaj robimy raz, dwa, trzy. Przeskakujemy. Raz, dwa, trzy. Dziękuję. Przypatruję im się. Tam zielony powolutku ogarnął mniej więcej, co się dzieje. Ta w ogóle odpadnie, nie? Ta to w ogóle ma... No kiepska jest bardzo. On miał zrobione cztery bloki, ona miała jeden tylko. No niestety ona odpada i z tym Dutch Danger to... Nie, on raczej nie będzie jakimś tam dla mnie większym przeciwnikiem, bo on sobie nie radzi. A wszystkie budowle, które są, robię na perfect match, także... Oprócz tego, tego nienawidzę. Dobra, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, i tutaj będzie jakoś... Za cholerę nie wiem, jak to będzie, nie? Naprawdę. Czy do końca to ma być? Może do końca? Dobra, spróbuję, spróbuję zrobić do końca.
Nie mam pojęcia. Ten w ogóle robił... A widzisz, to do końca, czyli dobrze zrobiłem. pięćdziesiąt cztery procent. Ale tego tematu nie ogarniam za bardzo. Ale dobra. Pierwsza runda za mną. Nie spodziewałem się, że aż taki dobry będę. Szczerze mówiąc. No, co ja poradzę? Co ja poradzę? Ojej, ojej, oj, konkurencji dla mnie brak. Brak. Nie zagłosowałem, nie za ten, a nie dało mi tego, kurde. Czekajcie. Przecież głosowałem na tę stronę. A nie, nie zagłosowałem, czekaj. To zagłosuję szybko. Dobra, teraz się powinno... Teraz powinno mi się pojawić. Czy mi się nie pojawi? No nie, dobra, wyłączyłem tamtą stronę. Dobra, mniejsza o to. Okej. Red is heavy. Okej, tutaj mamy bloczek żółty. Tu był niebieski. I teraz, żeby zrobić tak, że tutaj będzie czerwo. Czyli to będzie tutaj. I poprawić. No, który to taki cwany? Tamten, naprzeciwko mnie od razu. Także, także całkiem nieźle. Hmm. Nieźle. Jeden gościu odpadł. Dobra, flaga Europy. To nie będzie ciężkie do zrobienia. Mm, dobra, tutaj jeszcze. Tutaj. Zrobione. No, w końcu ktoś, kto ogarnia.
Trochę chaotycznie buduje, ale, ale jest dobry. Oj! <laughs> No nieźle. A, rzuciłem mnie do wody. Nie no, muszę przyznać, że niektórzy naprawdę nie wiedzą, jak wygląda flaga Europy. Trudno, smutne takie trochę. Biorąc pod uwagę, że to jest serwer europejski, to by się przydało, chociaż nie wiem, minimum wiedzy w tym zakresie. O kurde, nie lubię tego tematu. Tu jest jeden, dwa, dwa, trzy. Aha. Tu. Może tutaj dam? O, zrobiłem elegancko. Czy jednak da radę zrobić? O, dobra, szukamy dalej cwaniaków, którzy chcą im podskoczyć. Tamten gościu jest dobry. Może będzie sporo rund. Może będzie sporo rund. Zobaczymy, zobaczymy zaraz. Dobra, tutaj kumpel obok mnie odpadł. Croissant flag. Dobra, to akurat jest bardzo proste. Dobra. Mhm. Dziękuję. <laughs> Jak nie może trafić. Jakby ktoś tego nie zrobił, to takie... No naprawdę same flagi, co to jest Festival Flag? To dokładnie to samo. Boże. Dobra. Dziękuję. No i wszyscy zrobią. Za proste tematy, zdecydowanie za proste tematy są. Tutaj już ktoś może odpaść. Tutaj są już szanse. Dobra, tutaj na górę. Yy, teraz tak, tutaj, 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 dobra. Tyson zrobił pierwszy, miałem problem troszeczkę z płotkami.
<laughs> Ja wiem, że ja się nie powinienem śmiać, nie? Ale... <laughs> Coś pięknego. Dobra. Lecimy. Czarna wełna. Później to. Później raz... Nie, nie to. Znowu czarna wełna. Łapki. Trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Nosek. Dziękuję. Jeszcze w noc. W locie zrobiłem nosek. Dobra, ten zrobił i tutaj też. Okej. Mhm. Tu jest fajnie. Dobra. Ale widzę, że są ułożone kolory, także na luzie. Niepotrzebnie się skupiłem na pisaniu, tak ten zrobił od razu to, ale... Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu budujemy na trzy. Teraz tak, woda od tego leci. Mam nadzieję, że mi zaliczy. Dziękuję. Kolega nie ogarnął. Szkoda. Wią- wiązałem z nim duże nadzieje. Już drugi raz ktoś mnie zawiódł tutaj, nie? Drugi raz ktoś mnie zawiódł. Po prostu zawiedli mnie, zawiedli mnie, no. Pery prison, eine prison. To jest proste akurat do zrobienia. Tu raz, dwa, trzy, cztery, dziękuję. Teraz robimy tutaj. No. Co ściągasz, gnoju?
G G. No, widzisz. Zawiedli mnie. Zawiedli mnie po prostu wszyscy. Ja jestem mister Perfect Match w tym momencie, nie? Naprawdę. Coś niesamowitego. Kolejny podwójny win, także... A jeszcze sobie zrobimy losowanie na te, na następny odcinek, zobaczymy, jaka będzie wróżba. Myślę, że... A nie, bo ja nie mam tego. Dobra, mordeczki, w takim razie serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. I to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Ja się tam żegnam. Do następnego i trzymajcie się. Yo!